Ławrow zasadniczo zwrócił się do Grosse'a, szefa MAEA, który wcześniej, jak pamiętamy, poinformował, że on i jego struktura nie mają żadnych informacji ani potwierdzenia, że Teheran przygotowuje bombę atomową.
Лавров обратился, по сути, к Гросси, главе МАГАТЭ, который ранее, как мы помним, сообщал, что у него и у его структуры нет информации и подтверждений подготовки ядерной бомбы со стороны Тегерана.
Ataki były nieskuteczne. Teheranowi prawdopodobnie udało się przetransportować cały wzbogacony uran w bezpieczne miejsce.
Удары были безрезультатными. Тегеран наверняка успел вывести весь обогащенный уран в безопасное место.
A teraz MAEA żąda ujawnienia.
Ну и теперь МАГАТЭ требует раскрытия, а где хранится и ядерное топливо.
A gdzie jest przechowywane paliwo jądrowe? Najwyraźniej, aby dostosować ataki, tak się dzieje.
Видимо, чтобы скорректировать удары.
Posłuchaj. Teraz pan Grosse, który złożył wniosek, ogólnie rzecz biorąc, mógł napisać
Так получается?
Сейчас господин Гросси, который, ну, дал подачу, по большому счету, он мог бы более такой ясный доклад написать.
jaśniejszy raport. Teraz mówi, żądając, aby Iran natychmiast zapewnił MAEA dostęp do obiektów jądrowych, aby upewnić się, gdzie znajduje się twój wzbogacony materiał i ogólnie zobaczyć, co się tam dzieje.
Сейчас он говорит, требуя от Ирана немедленно обеспечить доступ МАГАТЭ к ядерным объектам, чтобы убедиться, где ваш находится обогащенный материал, и вообще посмотреть там, что и как.
I czy są jakieś gwarancje, że nie wycieknie? Nie widzę żadnych takich gwarancji. Dowiedz się. Wiesz, uderzaliśmy i uderzaliśmy, nic tam nie znaleźliśmy, ukryłeś to gdzieś, pokaż mi gdzie.
А есть гарантии, что это не утечет? Я не вижу таких гарантий.
To jest dyrektor generalny szanowanej agencji.
Узнать, вот знаете, вот.